Hello, elo, co tam czołem, daję tutaj bity. Z tej strony AngelaLPs. I mam dla was konkurs z okazji 15 subskrypcji. Dobra. Bez dłuższego przedłużania będą trzy etapy konkursu. Mam nadzieję po pierwsze, że dużo osób się zgłosi. No i nagrody, wiem, mogą być nie za fajne. No, dowiecie się po prostu, jakie nagrody. Powiem, jak będzie drugi etap konkursu, jakie będą nagrody. Dla mnie myślę, że są fajne te nagrody ogólnie. No dobra, więc pierwszy etap konkursu to jest nagranie dowolnego odcinka moich zapomnianych tutaj. Dowolny odcinek. Może też być jeden ze zwiastunów. No i ogólnie to wy decydujecie, jacy aktorzy tam występują, bo wiem, że większość może nie mieć tych samych pet shopów, co ja mam. Więc dowolny odcinek możecie nagrać, tylko na początku przedstawić mi trzeba, kto tam występuje. Kto jest Drago, wiecie. Ogólnie Zak, na przykład Xeris, czyli ja, Harriet. No i ogólnie drugi etap konkursu to będzie teledysk. Większość wiem na pewno, że zrobi teledysk, ale ja dam wybrane piosenki. A trzeci etap konkursu to będzie narysowanie czterech głównych postaci z zapomnianych. No a wiecie co, nagrody wymienię teraz. Pierwsze miejsce. Filmik o tym kimś. Tam z może 4 lajki pod filmem. 4 subskrypcje. No i intro i outro. Dobra, drugie miejsce. 2 subskrypcje, intro i 2 lajki. A trzecie miejsce to będzie też intro. 1 sub i 1 like. A i oczywiście wyróżnienie. Wyróżnienie będzie miało identyczne co trzecie miejsce nagrody. Więc mam nadzieję, że się postaracie. No i cześć! A, i jestem trochę głupia, bo zapomniałam powiedzieć, do kiedy oddajemy pracę. Pracę możecie oddawać do 16 lutego. No i teraz cześć! Teraz naprawdę cześć.